I got 1,000 tiny explosions going on inside me, kid.
Serce mi pęka na 1000 kawałeczków, a na każdym z nich jest wypisane twoje imię.
Your name is on every single one of them. Dad. You're the only person in the entire family who's ever spent a second in jail.
Tato, jesteś jedyną osobą w całej naszej rodzinie, która choćby sekundę spędziła w więzieniu i będziesz jedynym uczniem, który w księdze pamiątkowej będzie miał dwa zdjęcia, jedno en face, a drugie z profilu.
You'll be the only kid in your high school yearbook whose picture has both a front and a side view. Let's take the stairs.
Idziemy.
So we dumped 800 pounds of gelatin and by tonight it should be ready to eat, you know?
Wrzuciliśmy 800 funtów żelatyny do szkolnego basenu, tak że do wieczora galaretka będzie gotowa.
Hey, Dad, banana peel look out, so you got your back problem, you know?
Tato, uważaj na skórkę od banana.
Well, let's see what we got for breakfast.
W ten sposób nabawiłeś się kłopotów ze swoim krzyżem.
We got Mr. Happy Meal. Look at this.
Zobaczymy, co my tu mamy na śniadanko.
Hay on him there.
To pan Smakosz. Przestań, Max.
I never had the guts to do these things when I was your age.
Kiedy byłem w twoim wieku, nigdy nie mogłem się zdobyć na takie numery. I jeszcze go zachęcasz.
Why do you keep encouraging him?
What? He's only letting off a little steam.
Musi się trochę wyszumieć, to zdrowe.
It's healthy.
Digging up healthy?
Rozkopywanie ulicy jest zdrowe? Beverly, to nie on ją rozkopał.
Beverly, he didn't dig it up.
How do we punish you, Max, huh?
Jak mamy cię ukarać?
I mean, what do we do to you so it sinks in?
Żebyś to sobie popamiętał?
I don't know, Mom.
Nie wiem, mamo.
Look, you're looking for suggestions there.
Jeśli ci chodzi o jakieś sugestie, to najlepiej zapytaj tatę.
Max, I'm your father.
Max, jestem twoim ojcem.
What you do kills me.
I to, co wyczyniasz, bawi mnie, ale w dorosłym życiu takie rzeczy nie uchodzą płazem.
Can't get away with these things in the real world.
Look, Dad, I know I'm the cause of your prostate trouble, okay?
Słuchaj, tato, ja wiem, że to ja jestem przyczyną twojej prostaty i zresztą
And yours too, Mom. But
But I'm a kid.
twojej, mamo, też, ale wiem, jestem jeszcze dzieckiem, to taki okres w życiu, okażcie mi cierpliwość.
It's a phase. Be patient.
I love the way you think.
Bardzo mi się podoba twój sposób rozumowania.
Look, I know I'm a problem kid, okay?
Wiem, że jestem dzieckiem problemowym.
But if you want to keep telling the neighbors that I got a brain aneurysm or something, I'll play along.
Jeśli więc nadal chcecie mówić sąsiadom, że mam tętniaka na mózgu czy coś w tym rodzaju, to ja się dostosuję. Ty nie cnoto.
Yeah, right. Son of a gun.
To wspaniały pomysł.
It's great.
Fantastyczne.
Terrific.
Mr. Mendelson, Mr.
Panie Mendelson, panie Burnett, to skomplikowana sprawa.
Barnett, we have a complicated matter here. According to the laws of this state, impersonating construction workers has not yet been labeled a criminal offense.
W świetle przepisów prawa obowiązującego w tym stanie, podawanie się za robotników drogowych nie było dotychczas uznawane za czyn przestępczy.
However, in addition to that, I have in front of me a report from your high school listing 238 separate disruptions over the last 3 years.
Jednakże mam tu zarazem przed oczami raport z panów szkoły, w którym wymienia się 238 różnych zakłóceń porządku w ciągu ostatnich 3 lat.
Your Honor, that is clearly an exaggeration, okay?
Ależ, wysoki sądzie, te dane są w oczywisty sposób przesadzone.
I mean, we're talking about maybe 235, 236 max.
Możemy mówić najwyżej o 235 takich przypadkach, góra 236. Twój chłopak zrobił z mojego kompletnego idiotę.
Your kid has turned my kid into a complete idiot. Your kid was an idiot when he started.
Twój chłopak był idiotą od samego początku.
This kind of behavior cannot go without some type of retribution, Mr.
Za takie zachowanie nie można uniknąć kary.
Mendelson.
To proponuję, żebyśmy tu złożyli uroczystą przysięgę, że od teraz będziemy najlepszymi uczniami, jakich sobie można wyobrazić.
Okay, I'll tell you what. How about solemnly swear best boys ever possibly?
No, I don't think that would be sufficient.
Nie sądzę, aby to wystarczyło.
I can understand why you and Beverly stopped having children after Max.
Teraz rozumiem, dlaczego po Maxie nie chcieliście mieć już więcej dzieci. My przynajmniej wiedzieliśmy, kiedy poprzestać, wy natomiast ciągle produkujecie nowe.
At least we knew when to quit, and you're still cranking them out.
Last week, the state agreed to fund a test program for those young men and women who are right on the verge of becoming full disciplinary problems.
W zeszłym tygodniu władze stanowe przyznały specjalny fundusz na sfinansowanie eksperymentalnego programu, który ma uratować młodych ludzi przed popadnięciem w pełny konflikt z prawem.
I think you two fall into that category.
Myślę, że dotyczy to was dwóch. I dlatego skazuję was, Maxwellu Mendelson, oraz was, Percival Burnett, na spędzenie pełnego roku szkolnego w Akademii Wojskowej imienia Kirklanda.
And so I am sentencing you, Maxwell Mendelson, and you, Percival Barnett, to the full school year at the Kirkland Military Academy.
<laughs> What, you're serious?
Mówi pan poważnie?
No, Your Honor, there's a mistake here.
Ależ wysoki sądzie, tu zaszła jakaś pomyłka.
We can't go to military school, okay?
My nie możemy iść do tej uczelni wojskowej.
We can't go to Combat High.
To niemożliwe.
Can't go.
To tyle.
No, it's not it, because I like to stay alive, so it's not it as far as I'm concerned.
Chciałbym jeszcze trochę pożyć. A więc jeśli chodzi o mnie, to ja tam nie idę.
I'm just not going. Mom?
Mamusiu?
Right. Dad?
Tatusiu?
Dad? Yeah.
Max,
Max,
got enough money?
masz dość pieniędzy?
Could you give me another 10?
A mógłbyś mi dać jeszcze dychę?
In fact, can you make it 20?
Albo 20, bo właściwie to daj mi 50, bo ojciec Perry'ego nie odpalił mu nawet centa.
Because actually, can you do $50? Perry's dad didn't want to give me a cent.
Najlepiej daj setkę, bo może trzeba tam będzie kogoś przekupić.
Can you make it 100? Because I think you can bribe someone.
Masz, stary.
Here you go, buddy. Thanks, Mr. Mendelson.
Dziękuję, panie Mendelson.
My dad didn't even want to drive me out here.
Mój tata nawet nie chciał mnie tutaj podwieźć.
I'm gonna miss you, Max.
Będzie mi ciebie brakowało, Max.
Me too.
Mnie też.
Hey, you know, it's not too late to try to get us out of this thing.
Ale może nie jest jeszcze za późno, żebyś spróbował nas stąd wydostać.
Hey, Ma, talk to me.
Mamo, odwołam się teraz do twoich uczuć macierzyńskich.
I feel you as a mother, okay?
Czy ty naprawdę chcesz wysłać swoją pociechę na wojnę?
You really gonna see your little baby go off?
Tak chcę.
Yes, I do.
Thank you.
Dziękuję ci.
Take care, Max.
Uważaj na siebie, Max.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję.
Good luck, Perry.
Powodzenia, Perry.
Thanks.
I dziękuję za pożyczkę. Wszystko oddam.
Well, this just makes me proud to be an American.
Nareszcie mogę być dumny z tego, że jestem Amerykaninem.
Bye, Dad.
Żegnaj, tatku. Żegnaj, Nancy.
Bye, Nancy.
No wiara, zabawa się zaczyna.
If he lasts here more than a week, it'll be a miracle.
Jeśli on tu wytrzyma więcej niż tydzień, to będzie cud.
All right. What do you got for me now?
Larry, co masz dla mnie?
Here is a list of everything that was reported stolen so far.
Listę wszystkich dotychczas zgłoszonych kradzieży.
Whoever this cadet is, he moves around like a monkey on a barbed wire fence.
Kimkolwiek jest ten kadet, musi być zwinny jak małpa na linie.
That's disgusting as well as humiliating.
Jest to równie wstrętne, co upokarzające.
Right.
Właśnie.
In Da Nang, if I caught one of our guys stealing so much as bootlace off a dead Charlie, that soldier would have wished he'd been shot.
W Danang, gdybym przyłapał któregoś z naszych chłopców na kradzieży, choćby sznurowadeł poległemu wrogowi, to taki żołnierz żałowałby, że wcześniej nie trafiła go kula.
Well, you know, I'll do my level best to raise a breeze over this, Ed.
Zrobię wszystko, żeby tę sprawę wyjaśnić.
Yeah, stay on it, Larry.
Dopilnuj tego, Larry, bo wróg nie śpi i wkrótce tu będzie.
Stand on it, because they're going to be coming soon. And they're going to send us their very best.
A przyślą nam tu samych wybranych.
That's what we're going to be up against.
I im będziemy musieli stawić czoło.
We want this thievery to stop.
Chcę więc, żeby te kradzieże się skończyły natychmiast albo jeszcze szybciej, tak?
Now, pronto, if not sooner. Yes.
Mendelson and Barnett are here, General Wood.
Generale Woods, są tu Mendelson i Burnett.
Should I send them in now, or do you want them to wait?
Mają wejść czy zaczekać? Niech wejdą.
Send them in.
W obecności starszego rangą oficera kadeci mają obowiązek stać na baczność.
Cadets will come to attention in the presence of a superior officer.
Niby my?
You are cadets Barnett and Mendelson, are you not?
Wy jesteście kadeci Burnett i Mendelson, czyż nie?
We're cadets. We're cadets.
Tak, jesteśmy kadetami, to jakby o szczebel wyżej od muszkietera.
That's like a step up from Mouseketeer.
Let's get one thing perfectly clear.
Chcę, żeby to było absolutnie jasne.
I will not tolerate any form of insubordination in my school.
Nie będę tolerował w mojej szkole jakiejkolwiek formy niesubordynacji.
Is that perfectly clear?
Jasne?
Well, like, could you define insubordination?
A czy mógłby pan sprecyzować pojęcie niesubordynacja? Czy to jasne?
Is that clear?
Yeah.
Tak.
Yes.
Ale co?
What?
Yes, it's clear.
No tak, to jasne, jasne jak kryształ, absolutnie przejrzyste.
Transparent.
Panie generale.
Thank you.
Tak, panie generale.
Yes, sir. It's crystal clear.
To jasne jak
It's transparently
You will speak
kryształ, absolutnie
clear.
when spoken to, and then only in response to my question.
przejrzyste. Będziecie się odzywali tylko wtedy, kiedy ktoś się do was zwróci. Czy to jasne?
Is that clear?
Yes.
Tak jest, panie generale.
Good.
Dobrze.
Now, boys, I want you to know that my parents placed me in this academy when I was about your age.
Chciałbym wam, chłopcy, powiedzieć, że moi rodzice umieścili mnie w tej akademii, kiedy byłem w waszym wieku.
And it was hard.
I nie powiem, było mi ciężko.
Very hard for me, but I went on to a career in the military, and I served our country in combat all over the world.
Ale w końcu zrobiłem karierę w wojsku, służąc naszej ojczyźnie na polach bitewnych całego świata. Wymaga to czasu, ale i wy się dostosujecie.
It takes time, but you can adjust.
Przepraszam, panie generale.
Yes.
Tak? Sierżant Pritchett, generale. Niech wejdzie.
Send the sergeant in.
Sierżant Pritchett melduje się na rozkaz, panie generale. To jest sierżant Pritchett.
This is Sergeant Pritchett. She will accompany you on the rest of your orientation.
Zapozna was z życiem w naszej uczelni.
Sir, how many people have you off with this?
Ilu ludzi pan tym wykończył? Za zebranie określonej liczby punktów karnych otrzymuje się następujące kary: pozbawienie przywilejów, zakaz opuszczania miejsca zakwaterowania oraz zakaz opuszczania terenu szkoły. Jasne? Ano, sierżancie. Dalej, Burnett, ruszcie tyłek. Mam jedno pytanie, sierżancie. Jak nas zmusicie do tych wszystkich wojskowych idiotyzmów, jeśli my nie będziemy mieli na to ochoty?
Military junk if we don't want them.
Mendelson, jeśli nie będziecie słuchali, to ja osobiście uczynię z was kalekę na całe życie.
You're gonna disable me, huh?
Kalekę ze mnie? Tak ci przyłożę, że swoje członki będziesz zgarniał na szufelkę z tego betonu. Dotarło to do ciebie?
You're very persuasive for your size.
Jak na taką małą osóbkę jesteście bardzo przekonująca. Dziękuję. Bardzo proszę. Ruszać się.
Come in.
Wejść. Sierżant Pritchett melduje się z szeregowcem Mendelsonem, panie majorze. Spocznijcie, sierżancie.
Okay, let's see what you brought me.
Zobaczymy, kogo my tu mamy.
Attention!
Baczność.
I don't.
Nie wierzę własnym oczom.